Pawian co replaye pokazuje na streamie, żeby sobie zjeść.
Do roboty.
Lul. Kasztaniak. Na tym już 95% odznaki.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Miałem OP przeciwników? No powiem ci, byli jacyś niebiescy tam podobno. Zieloni. Jak Kwartes oglądał. A tak to trochę Farming Simulator był. Ale spokojnie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Nie tylko czerwonych w farmie na randomach. Niebieskich też. Fioletowych też mi się zdarza.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
0,5, o kurczę, jestem w dupie. Sobie pawian myśli. I nie wie, w którą stronę uciekać. Tu masz tego 200 WN-a.
Jaki miałeś pomysł na bitwę? Farmić coś, zanim zginę. W wyniku 0,6.
To musiał poczuć.
Patrz, jak mu WN topnieje.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
O kurcze.
Weszło jak w masło.
Garaż.
Przeciwnik oberwał. Dorwaliśmy go! To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
KW2 tutaj bolała. To nie najbardziej.
Pocisk zrykoszetował! Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Teraz moje HP topnieje.
Weszło jak w masło, przeciwnik...
I to w zastraszającym tempie.
Dorwaliśmy go. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Dorwaliśmy go!
Arta mi Polaka ściągła, niedobra arta.
To musiał poczuć. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Jakby nie ona, to może bym miał tych 14, a może bym przegrał, bo by mnie skapowali. A może bym nie uciekał z kepa. <clears throat> Nie wiadomo. Piu, piu, piu. Opłaca się wymieniać najlepszego TDK na sytuacyjnego TDK out of meta, którym pograsz tylko na randomie i nigdzie więcej?
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! W dziesiątkę.
Tak, jak najbardziej. No cóż, nie wiem, patrząc po tym pytaniu, jakie stworzyłeś, to myślę, że jesteś bardzo słabym graczem, więc niezależnie jakim czołgiem będziesz grał, i tak będziesz robił słabe wyniki. Musisz się nauczyć grać. Nie da się wymieniać chyba tiery wyżej, niszcząc tiery niżej kwartes, z tego co kojarzę? Na Tritinie, czy to jest jakiś mój wymysł? Mojej wyobraźni?
Da radę ten prostokąt odsunąć na chwilę. Masz. No, tracisz połowę przy wymianie. To się tier wyżej na tier niżej. Aha, okej. Ja mogę nawet wam kamerkę pokazać. Taki będę piękny. Ajajaj. Piękny. I teraz postanowiłem być w dupie, bo pojechałem na drugą stronę mapy.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło.
Bo mówię sobie, a nasz tam jest.
Przeciwnik oberwał. Dorwaliśmy go!
A psik, ogarnę sobie arty. Mam czas. Nasz tam będzie ten odpychał ich atak na długo, długo i jeszcze raz dłużej. Teraz sobie jeszcze pojadę naokoło, żeby być jeszcze bardziej w dupie z czasem.
Dorwaliśmy go!
Blindy nieskoordynowane. Teraz powinienem zacząć już odbijać na lewo, żeby jak najszybciej kąt złapać na całego kapa. I łapię ten kąt na gościu, który wręcz awkuje.
Weszło jak w masło! Przeciwnik oberwał!
Jeden szybki dekap, żeby być bez spota.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Ale musiałem zdekapować jeszcze raz. Raczej jeden szybki dekap.
Dorwaliśmy go!
Nie mogłem sobie pozwolić, żeby nie dostać spota, bo nie było już czasu. Teraz mogę, bo mam dużo czasu, uciec sobie. Gościu mnie wcześniej nie spotował na 320, dopiero po strzale, więc mogę sobie odjechać i zacząć go farmić.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Jakby był ogarnięty, strzeliłby w krzak i by mnie zabił.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Ale nie był ogarnięty, więc mogłem sobie go farmić.
To musiał poczuć.
Na 365 metrów nawet bez krzaka chyba by mnie już nie spotnął.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No i zostały 4 czołgi na pawianka.
Dorwaliśmy go.
Trochę do tyłu, bo nie wiedziałem, czy gościu ma lornetę rozstawioną, czy nie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Szybkie dwa strzały.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No i sobie myślę, gość nie wiedzie na kapa. Dostał dwa strzały, nie wie, co się dzieje. A kapa nie wiedzie, jadę po arty. No. Zwiedzanie mapy. Jedna arta widziałem, gdzie jest. Minimapy. A na tych tierach arty nie zawsze mają klawiaturę. Na wszystkich tierach nie mają klawiatur. Tylko myszka, a czasem i tego nie mają. No cóż, kiedyś byłeś na diecie, pawian, teraz już nie jesteś. Więc nie podjedziesz tutaj tak łatwo. Patrzę, czy tutaj nie ma lewcha. Bo lewcha mnie może zoutspotować i to jak chce. Lornetę. Na arcie się często zdarza. Oni zaczynają kapa. Na razie jeden czołg. A pawian dalej chce dobić artę. No i spotuje, ale nie tą artę, co chce.
Podobało się?
I teraz jest w dupie, bo lewcha ładuje 7,5 sekundy, celuje też około 7,5.
Mam więcej. Straciłem cel. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Na szczęście nie trafia.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
1 HP i cyk.
Jednego mniej.
No i dwóch w kapie, 35 sekund. Walka z czasem. Teraz tak w sumie myślę, czy od prawej, czy od lewej bym miał szybciej dojechać. Podobny czas. Nie mogę stanąć, nie mogę celować sobie. Muszę jechać do przodu. 8 sekund. I na szczęście gościu nie był dobrze w krzaku ustawiony.
To musiał poczuć.
Na 0-0. Szybki dekapik.
Dorwaliśmy go!
Teraz szybko schowanie się. Jakby mnie miało coś spotnąć, ten VK na lornecie, bo jeszcze nie wiem, co jest w krzaku. Ale że widzę, że mnie nie spotuje, no to strzelam blindy w krzak.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Po pierwszym dekapie wiesz, gdzie jest gościu, więc łamiesz go. A VK? Pierwsze co sobie pomyślałem, gościu dalej będzie tam się rozglądał. Jakiś nieogar albo go wyrzuciło. I w sumie do końca nie wiem, czy go wyrzuciło, czy był nieogarem.
Tutaj chyba powinien mnie spotnąć nawet, ale patrząc, że się gościu nie rusza.
To musiał poczuć.
A ja nie mam żarówy, więc kończę gościa.
Jednego mniej.
Tadam!